To, że byłeś u psychologa, świadczy o tym, że już podjąłeś kroki, a to znaczy, że wcale nie stoisz w miejscu. Za chwilę masz opiekę nad dziećmi i to właśnie one mogą być twoją kotwicą. Twoim powodem, by wytrzeźwieć i spojrzeć w ich oczy bez wstydu. Wyobraź sobie, jak wygląda ten dzień, kiedy jesteś z nimi obecny, spokojny, bez ciężaru w głowie, bez potrzeby sięgania po coś, co ci szkodzi. Wiesz już, że możesz, bo jeśli potrafisz pójść do psychologa, napisać tutaj do mnie, to potrafisz też zrobić następny krok. Zróbmy coś bardzo prostego teraz, tak żebyś poczuł, że naprawdę możesz się zatrzymać. Usiądź wygodnie, weź spokojny wdech przez nos i długi, powolny wydech ustami. Zrób tak trzy razy. Tak jakbyś z każdym wydechem wypuszczał z siebie napięcie. A teraz wyobraź sobie, że przed tobą stoi twoje dziecko. Patrzy na ciebie. Tym spojrzeniem, które jest pełne ufności. I w tym spojrzeniu widzisz swoją siłę, swoje po co. Czujesz, że właśnie teraz możesz być ojcem obecnym, spokojnym, takim, jakim naprawdę chcesz. A to uczucie staje się coraz silniejsze z każdym oddechem. Powiedz w myślach jedno zdanie. Teraz wybieram spokój. I pozwól, żeby to zdanie stało się twoją kotwicą. Za każdym razem, kiedy przyjdzie głód, możesz przypomnieć sobie te słowa i to spojrzenie dziecka.